LEDy, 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 szkło hartowane, LEDy, szkło hartowane, LEDy. Tak w skrócie można opisać najnowszą obudowę ze stajni Corsair model 570X RGB Crystal. Ale jak wypadła w testach i czy LEDy faktycznie dodają FPS-u w grze? Przekonamy się w dzisiejszej recenzji. Obudowa, którą właśnie pokazuję, ma dziś swoją premierę. Trzeba przyznać, że do walorów wizualnych nie mogę się przyczepić. Ta skrzynka naprawdę ładnie się prezentuje i z pewnością spodoba się wielu osobom. Mocno wpisuje się w obecny trend wśród producentów obudów, według którego w obudowach pojawia się coraz więcej hartowanego szkła. I między innymi właśnie dzięki temu 570X RGB Crystal od Corsair zawdzięcza swój niezwykły urok. Obudowa posiada cztery szklane panele, które oprócz tego, że doskonale się prezentują, są przede wszystkim zdecydowanie bardziej wytrzymałe od tradycyjnej pleksji. Mając taką obudowę już nie tyle możemy, co właściwie musimy zadbać o każdy szczegół wewnątrz naszej skrzynki, ponieważ teraz wszystkie komponenty naszego zestawu komputerowego są doskonale widoczne. Na topie obudowy znajdziemy klasyczny zestaw złącz, 2 razy USB 3.0, wyjście na zewnętrzny mikrofon i słuchawki oraz oczywiście przycisk Power i Reset. Jednak oprócz tego znajdziemy również ciekawszy element, którym jest wbudowany zaraz obok przycisku Power kontroler dla oświetlenia LED. Dzięki niemu mamy wygodny i szybki dostęp do sterowania podświetleniem obudowy. Możemy za pomocą trzech przycisków ustawić prędkość zmiany świecenia wentylatorów, ich kolor oraz tryb podświetlenia. Do wyboru mamy tryb tak zwanego oddychania i migotania jednocześnie, jednostajne podświetlenie lub oddzielne oddychanie lub migotanie diod. Wśród kolorów mamy do wyboru biały, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski i fioletowy lub podświetlenie przechodzące cyklicznie przez wszystkie kolory. Dużym minusem niestety jak dla mnie jest brak możliwości całkowitego wyłączenia podświetlenia. Dodatkowo musimy pamiętać, że kontroler podświetlenia jest kompatybilny tylko z konkretną serią wentylatorów Corsaira i tylko wtedy, gdy wszystkie zamontowane wentylatory są takie same. Tak więc producent daje nam szerokie opcje personalizacji komputera, ale jednocześnie trochę nam je ogranicza.
Do obudowy Corsair dołącza 320 mm wentylatory RGB na froncie obudowy. Moim zdaniem są one jednak dosyć głośne, choć jednocześnie są bardzo wydajne i podświetlone naprawdę świetnie się prezentują. Ogólnie na froncie obudowa pomieści 320 mm lub 240 mm wentylatory. Podobnie na topie. Z kolei z tyłu pozostaje miejsce na jeden 120 mm wentyl. Jeśli chodzi o chłodnicę, to na froncie zmieści się radiator od 240 do 360 mm. Na topie 240 mm też się zmieści, ale już z 280 mm możecie mieć spory problem i szczerze wątpię, że w ogóle się zmieści. A jeśli mówimy już o miejscu wewnątrz obudowy, to rzecz ma się trochę dziwnie. Z jednej strony moim zdaniem 570X RGB Crystal oferuje bardzo mało kieszeni na dyski. Mamy 4 kieszenie, w których możemy zamontować albo po 2 dyski SSD i HDD, albo 4 dyski SSD. Jakby nie kombinować, wychodzi 4. I jest to zdecydowanie za mało. A znowu jak spojrzymy na przestrzeń za frontem obudowy, to widzimy tu puste, niewykorzystane miejsce, które aż prosi się o dodatkowe kieszenie dysków. Liczę, że druga rewizja tej obudowy przyniesie tu konkretne zmiany. Do tej skrzynki bez problemu zmieścicie karty o długości do 370 mm, chłodzenie procesora do 170 mm wysokości i zasilacz do 225 mm długości. Jednak na moje oko tak zwana piwnica jest stosunkowo za krótka, ponieważ gdy spojrzymy na dół obudowy pod pewnym kątem, możemy przez piwnicę dojrzeć nieestetycznie wystające kable przy bocznym panelu. A to mocno razi, zwłaszcza perfekcjonistę, którym zdecydowanie jestem. To trochę jak czarna plama na idealnie białej ścianie w pokoju. Nie da się jej zmyć, możemy ją zasłonić meblem, ale nadal wiemy, że ciągle tam jest. Jest kilka denerwujących mnie elementów w najnowszej obudowie od Korsarza, takich jak brak wentylatora wyciągającego ciepłe powietrze, czy nieprzemyślana aranżacja okablowania w głównej komorze obudowy. No i to, o czym już mówiłem, czyli mało miejsca na topie na większą chłodnicę i za krótka osłona zasilacza. Są to błędy, które według mnie wymagają koniecznej poprawki. Tym bardziej, że niższa, tańsza wersja tej obudowy 460X, której recenzję już niedługo Wam pokażę, takich błędów nie posiada. Ale poza tymi uwagami, oczywiście 570X RGB Crystal od Corsair jest skrzynką z wysokiej jakości materiałów. I co do tego nie musicie mieć żadnych wątpliwości. Ma wspaniały design dzięki aż czterem panelom z hartowanego szkła, co w połączeniu z wygodnie sterowanym podświetleniem RGB daje fantastyczny efekt wizualny. A świetny przepływ powietrza zapewnia niskie temperatury podzespołu wewnątrz obudowy i pozwala skupić się na wymagających zadaniach bez stresu o kondycję poszczególnych elementów naszego zestawu komputerowego.
Zalety przeważają nad wadami, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Ale każda z tych drobnych wad jest taką szpilką, taką kolejną raną, które sprawiają, że całość tych wszystkich wad składa się na problem, który powinien zostać wyeliminowany już na etapie nawet nie produkcyjnym, ale twórczym obudowy, na etapie projektowym. Dziwię się, że nie zostało to wyeliminowane, bo, jak powiedziałem już wcześniej, w obudowie, która stoi za mną, którą niedługo Wam przedstawię, 460X RGB Crystal, czyli ta sama seria, tylko model niżej. Te błędy zostały wyeliminowane. Dlaczego to nie zostało wyeliminowane w tej droższej konstrukcji? Nie wiem, ale mam nadzieję, że Corsair weźmie sobie do serca kilka poprawek, które trzeba wprowadzić i to zrobi. Na samym początku zadałem pytanie, czy LEDy dodadzą kilku FPS-ów? Oczywiście, że nie. Ale biorąc pod uwagę całość tej obudowy i podzespoły, które w niej umieścimy, na pewno odwdzięczą nam się lepszą współpracą z nami podczas gry, podczas pracy, ze względu na niskie temperatury, jakie oferuje ta skrzynka. Bo airflow w tej obudowie jest naprawdę na najwyższym poziomie i inni producenci mogą się śmiało uczyć od Corsaira, jak tworzyć obudowy typu airflow. A teraz kolej na Was. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie o tej skrzynce. Czy podoba Wam się ten kierunek, czyli LEDy i szkło hartowane w każdych obudowach? Dajcie znać. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!